Mi się błotem uwaliła. Cambio dolor. Zdejmij tą szmatę z ryja. Ej, dlaczego nosisz maskę? To w Japonii trzeba nosić maski? A dlaczego pani ma maskę? Ej, ty masz maskę? To jeszcze trzeba nosić maski u was? Dalej nosicie maski? No panie kochany, nie ma, słuchajcie, vloga. Czy nie ma jakiejś relacji, gdzie ja gdzieś wychodzę i mam maskę, że takie kuźwa pytanie nie padnie. Odpowiedzmy sobie, dlaczego w Japonii nadal yy, nosimy maski. I tak, od maja weszło nowe rozporządzenie, gdzie nie trzeba koniecznie nosić masek. Takimi momentami, gdzie zaleca się używanie masek, są to tłumy, miejsca zagęszczone przez ludzi, czyli jakieś e, główne ulice, prawda? Wszystko, wszystkie miejsca, które generują jakieś większe tłumy. No tak, tylko że dużo z Was, yy, przykładowo na moich vlogach, zauważa, że ja idę sobie do parku, który jest prawie pusty, a ludzie noszą maski. Pytanie dlaczego? Mimo że nie trzeba. A faktycznie ja wychodzę, załóżmy, rano i w takim parku jest bardzo mało ludzi, a mimo tego wszyscy mają maski. Dlaczego? Zanim przejdziemy do tego tematu, trzeba zrozumieć, że to dla Was kultura masek to jest coś nowego. Wy się tego nauczyliście poprzez pandemię. Więc dla Was maski kojarzą się jedynie z pandemią i z tymi obostrzeniami yy, higienicznymi, tak? Aby nie prątkować na innych, nie zarażać i tak dalej. Zachęcam Was do zapoznania się z tym wideem, które mówi przede wszystkim o podstawie, czyli historii tej higieny, z której tak naprawdę słyną Japończycy od wieków. E, oczywiście Japończycy słyną z tego, że myją się codziennie, że są sento, czyli specjalne publiczne łaźnie, że są onseny, że ta kultura kąpieli jest ważna. Ale to można pomyśleć, dobra, co ma kultura kąpieli do masek? A ma wie-, bardzo wiele, ponieważ dziś pokrótce powiem to, co jest w tym odcinku. Zachęcam do obejrzenia. Tam jest cały wykład historyczny.
Higiena była zawsze bardzo ważna, ponieważ Japonia przeżywała przez klimat również pandemię od zarania dziejów. I od zarania dziejów e, ludzie zauważyli, że jeśli człowiek nie dość wyczyści ciało, to te choroby się bardziej czepiają. Dlatego tak bardzo ważna jest higiena, wszystko związane z higieną w Japonii. Dalej, przejdźmy do samych masek. Proszę Państwa, też jest taki film na kanale, który pokazuje całą historię masek na twarz specjalnych ochronnych, który był, który narodził się, bo to jest kultura japońska od bardzo dawna. To nie jest coś, co, nie wiem, wyplikło się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, czy nawet dziewięćdziesiątym, nie. Proszę Państwa, to jest kultura, która urodziła się w erze Meiji. Tak jest. W erze Meiji. To nie jest nic nowego w Japonii. Więc dlaczego teraz, mimo że te obostrzenia są złagodzone, wszyscy nadal tak samo jak jeden mąż noszą maski? No właśnie, i tutaj znowu zderza się kultura Japonii, kultura e, specyficzna, kultura e, wyspiarska, kultura, która ma własne naleciałości, których się trzyma z kulturą Zachodu. Znowu jest pum. Na to wpływa kilka kwestii. Jak już powiedziałam, abstrahując już w ogóle od pandemii, to przede wszystkim też kwestia kulturowa tutaj wpływa, ale ona jest tak naprawdę na samym końcu. Przyczepmy się do tej pandemii. To, że zdjęto niektóre restrykcje dotyczące masek i um, całego tego zachowania pandemicznego, ludzie nie mają takiej wiary, że pandemia się skończyła. Yy, maski. W Japonii jeszcze nosi się specjalne żele, takie mini żele przyczepione do, do gdzieś tam w torebce albo przyczepione do plecaka, zawsze, żeby mieć czym zdezynfekować ręce. Wszędzie są, jest to ustawione. I ktoś, już kilka było takich komentarzy, że to nic nie daje, ta, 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 ta. To nie o to chodzi. To nie o to chodzi zupełnie. To są takie boje bezpieczeństwa. Maska i to, to są takie boje bezpieczeństwa. Dzięki temu ludzie czują się bezpieczni. Kolejna rzecz to jest mm, może nie tyle presja y, społeczna, ale faktycznie, jeśli ty Słysząc takie obwieszczenia Ministerstwa Zdrowia i Opieki Społecznej, które mówią właśnie, że proszę Państwa, teraz można już sobie nie nosić masek, jak jesteście Państwo gdzieś w takich mniej zaludnionych, mniej zagęszczonych ludzikami miejscach, to i tak chcą zdjąć maskę, prawda? Chcą zdjąć maskę, ale widzą, że reszta ma, więc jest takie nie, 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 to jeszcze nie jest ten moment. Tak, jest też odpowiedzialność społeczna. Jak wiecie, mówiłam na tym kanale o tym bilion razy, Japonia to jest kraj kolektywistyczny. Tu się żyje jako grupa, mniej jest tej indywidualności. Co za tym idzie? Za tym idzie, że jeśli ty idziesz i nie wiem, nawet jeśli ciężko ci oddychać, cokolwiek, ale widzisz, że inni mają maski, to ją zakładasz i nosisz. I nie ma dyskusji. Jest, to jest pomieszanie faktycznie presji społecznej, ale też z odpowiedzialnością, bo wszyscy czują, nie, to jeszcze nie jest ten moment, jeszcze wszyscy praktycznie mają te maski. Ludzie mają też poczucie, że nie chcą innym tworzyć problemów, nie chcą, żeby inni czuli się źle, bo okej, ja nie mam maski, może akurat kichnę i ktoś się przestraszy, bo ja nie mam maski i kichnęłam, więc to jest bardzo takie pomieszane. Oczywiście, jak już powiedziałam na samym początku, w Japonii maski są kwestią kulturową i nawet gdyby pandemia już się totalnie kończy, nie ma żadnych zakażeń, załóżmy wychodzi czynnik zarażalności na zero, to w Japonii i tak, proszę Państwa, będą maski, bo to jest nasza kultura, bo tutaj te maski zawsze były. One były zawsze przede wszystkim używane, jak człowiek jest przeziębiony, tak. Ale nie tylko, to też kwestia mody. Niektórzy noszą je obecnie ze względu też, że no, fajnie pasują do ciuchów. Inni zakrywają sobie pryszcza, inni skwarkę. Kobieta nie zrobi sobie makijażu, to założy sobie maskę i nie wiem, kapelusz i pójdzie. To są też te czynniki, o których się nie mówi. Te takie niepandemiczne, bo maski są totalnie teraz przyklejone do tego myślenia pandemia, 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 a nie do końca one tylko tak działają. Przed pandemią one były no, takim wachlarzem. Oczywiście były Y, prewencją przed prątkowaniem, jeśli ktoś miał przeziębienie, kaszlał i tak dalej, ale były też elementem i y, mody, ale też wygody, bo przykładowo każdy tu wie, że jak jest zima, jest ci zimno, to załóż sobie maskę i będzie ci od razu cieplej. To są takie y, mini pierdoły, które mają znaczenie. I faktycznie, jeśli teraz się wyjdzie, to wszyscy nadal noszą maski.
Takimi miejscami, gdzie można sobie pofolgować, jest naprawdę właśnie, jak przykładowo na swoim przykładzie podam i na Jociana, jak sobie gdzieś idziemy faktycznie do parku i absolutnie nikogo nie ma, już siedzimy gdzieś na ławce, która jest oddalona w ogóle od alejek i w tym okręgu w ogóle nie ma ludzi, no to wtedy można sobie pozwolić na zdjęcie maski. Ale jeśli się idzie, nie wiem, na zakupy, jest się w sklepie, yy, idzie się yy, właśnie nawet do parku, do takiej, i idzie się po alejce, to ma się maskę. Ma się maskę. Mimo że nie trzeba, yy, ale powiem Wam szczerze, że, i, że każdy się też czuje nadal bezpiecznie z tą maską. To jest taki, ja mówię, taka boja, boja <laughs> ratunkowa. I właśnie, i podkreślam na koniec, że nawet jeśli pandemia się skończy, to kultura masek nie skończy się w Japonii. Będziecie widzieć nadal osoby z, z maskami, bo ten, bo ta kultura masek w Japonii była, stąd można powiedzieć, ona przyszła, bo pamiętam jeszcze przed pandemią, to zawsze dostawałam pytania, dlaczego wy tam kuźwa nosicie te maski, po co, co, to, co wy chirurgi jesteście? Chirurgi tniecie ludzi. Tak, maska to było zdziwienie, raptem stała się pandemia i maska zaczęła być rzeczą pandemiczną. Mimo że w Japonii rzeczą pandemiczną jedynie tylko nie jest, jest rzeczą bardzo uniwersalną, stosowaną na co dzień, nawet jak powiedziałam, jakby nie było pandemii. Więc tak naprawdę tak to wygląda, jeśli macie ochotę zgłębić pim pom pam. To był właśnie komunikat o tym, że niedługo uczniaki skończą się uczyć i będą wracać do domu, więc proszę uważać samochodami, jak jeździcie, bo żeby tam nikogo nie zabić przypadkiem. Tak, to jest właśnie taki komunikat yy, codziennie. Tak, o tej samej porze. Dobra, więc tak wygląda cała ta sytuacja, więc następnym razem, jeśli zobaczycie, yy, nie wiem, kogoś film, zdjęcie, relacje, cokolwiek i zobaczycie ludzi w Japonii w maskach, to nie pytajcie się, a czy dalej, zresztą to jest tak chyba y, logiczne i wynika same z siebie, że jeśli widzi, że dalej ludzie chodzą w maskach, to znaczy, że <laughs> chodzą w maskach, a nie pytajcie się, a wy dalej musicie chodzić w maskach. Nie musimy, chcemy, tak tu jest to przyjęte. Jeśli naprawdę już będzie tak, że na ulicy nikogo nie będzie, to ludzie będą już w sensie nie, nie be, że nie nikogo nie będzie, tylko że na ulicy nie będzie ludzi z maskami, no to wtedy, ale to myślę, że to będzie bardzo, bardzo pomalutku i stopniowo się rozszerzać. Na razie się na to nie zanosi.
No i jeszcze raz podkreślam, pamiętajcie, że nawet jeśli pandemia się skończy, to tutaj <laughs> kultura masek się nie skończy, bo stąd się wywodzi, więc zapraszam na te dwa filmy o kulturze higieny, jak bardzo ważna jest higiena w Japonii, jak się narodziła, co wpływ, wpłynęło na tak bardzo zasranie się na tym punkcie i oczywiście na całą historię masek w Japonii, która jest, uważam, bardzo ciekawa. No i to by było na tyle i oczywiście zapraszam Was na mojego TikToka i Instagrama, no i na, jak zwykle ostatnio strasznie dużo dodajemy nowostek, więc oczywiście na Wabi Sabi, na nowostki i widzimy się już niebawem. Dakala, matane, bye.